Dobra, <clears throat> zakończyliśmy ostatnio. Ło kurwa mać, ale laguje, ja pierdolę. Zakończyliśmy ostatnio z upijającym się Freddym Fazbearem, który się wykurwił i Moon musiał go zabrać. Zabrał go do tego pokoju tutaj przede mną i on tam siedzi, ale tam go kurwa nie ma. Więc naszym zadaniem jest, nie wiem, pójść na górę chyba, nie wiem gdzie ja idę, bo tego nie było. I oczywiście lagi są, no bo to kurwa, to już jest norma, już się przyzwyczaiłem do nich. Nawet nie będę się denerwował, że mam lagi. A, czyli tu możemy być. Okej. Zajebiście. Idziemy sobie tam. Możemy iść albo w prawo, albo w lewo. I idziemy w prawo. Maska. A, tu nie przyjdziemy, bo tu Monty... Ja pierdolę. Montiego tutaj zawołać, żeby rozkurwił te... Ja pierdolę.
Bye. If I can find another security badge, I can get into Parts and Service.
Tu nie przyjdziemy, bo tu są schody na górę i tu trzeba level 5. Zajebiście. I jesteśmy w dobrym miejscu, czyli tutaj, gdzie trzeba pójść.
Freddy, there's something here.
Cwelu jebany, jak ty chcesz zawołać Freddiego, który ci kurwa nie słyszy, powiesz mi? Jak one działały? A, tak działały, dobra, dobra. Czyli spokojnie, jak na wojnie. Trzeba się na nie popatrzeć. Dobra, pierwszy jest za nami. Horda nas będzie gonić. Taktyka była taka, że właśnie zabieramy tego Party Passa i stamtąd, o stąd jesteśmy tu. Zajebiście. Każdy zda procedurę. Zajebiście. Ja nagrywam to na szybko, bo daily trzeba trzymać, a ja zaraz muszę iść. Kurwa. Dobra. Pierwszy. Przyjdź. Pierdalam to na ślepo. Ja, żeby tam było do ładowania.
It's the security office.
Chuja nie ma.
Should be one of those badge head things in here.
No i trzeba tu i trzeba na prawo od razu. Cześć, Glitchtrap.
Got it! I can open parts and...
Ja pierdolę.
Oh, come on!
O kurwa. Wykurwia. Gregory. Wypierdolę. Ale lagi, ja pierdolę. Ścina komputer. Kurwa. Gdzie ja jestem? Ja pierdolę. Ja nie żyję. Geju. Nie.
Mamy zapis, dobra. Możecie mi oblodzić jedynie teraz. Zajebiście. Ciebie to akurat je za to, co zrobiłeś, mogłeś ostrzec. Nie przy jumpscarze. Ale nie mogę.
Freddy!
I found him earlier and locked him up in
Can you hear me?
Flee!
Lost and Found.
Freddy's in there.
That is great news.
I have to get him out.
He can be returned to his parents.
Nie mam rodziców.
He can't. Turns out there's no record of him.
How unfortunate. If you reattach my head, I will go look for him now.
His name is Gregory. You know how I know that? His Fazwatch kept repeating it in your voice. Gregory, are you there? Gregory?
Vanessa, all the Fazwatches sound like me. It is the default voice option.
If you're part of this, you're scrap. Monty will run the shows until Parts and Service can slap your casing on a new endo. Hang out here for a while. I gotta find that kid.
Vanessa, do not leave me like this!
Mhm. Dlatego jebać się kurwa.
Use the console to let me out.
Czekaj, kurwa, i zapisać grę chcę. Oj, podłożyć latarkę sobie od razu. Yes, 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 yes. O nie, to jest part and service, to gówno psie. No to padamy tu milion razy. Licznik prób macie w prawym górnym rogu.
Welcome to Parts and Please enter the protective cylinder to continue.
<clears throat> Jak coś.
What they do to you?
O, stópki.
Routine.
Licznik prób robić.
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
A, bo to tylko tyle! A to jebać! Ale tak będzie licznik prób. Na razie pierwsza próba i
Good job. Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
za pierwszym razem. Zajebiście.
Good
Co, dobra, za pierwszym razem.
job.
Papa licznik. No idź, idź już, idź, idź.
Freddy is all patched up and ready for the big show.
No, dziękuję.
You may now exit the protective cylinder.
Essa. Tak się robi parts and service.
There's so much tech stuff in here. Is there anything I can use to stop the other bots?
Bright lights in the eyes cause us to briefly malfunction. I suppose a Fazer Blaster or a Fazcam could work.
Where do I get one?
Well, you can win a Fazer Blaster in Fazerblast. Fazcams are often confiscated in Monty Golf, but you will need a party pass to open one of those attractions.
Bateria jest, znaczy aparat jest lepszy.
Chica normally gives them out for birthdays. Check her green room in Rockstar Row. You may find one there. Use the service elevators at the back of the room. They go up to Rockstar Row. It looks like they are all out of order except for Roxy's.
Idziemy do Roxy. O tak, po jej password do OnlyFansa. O kurwa, nie strasz mnie, Freddy. Zajebiście. Zapraszam. Freddy, kurwa. Freddy, bez ciebie pojadę. Nie.
Hey, superstars! It's me, Freddy! Welcome to the Mega Pizzaplex. Grab a jumbo slice of pepperoni and top it off with an ice-cold Fizzy Faz. Then enjoy our super games and attractions. Don't forget to stop by Rockstar Row and meet me in person. Have fun and have a Fazerific day. That was not me. That was a recording. I want to make sure you are not confused.
Freddy to powinien powiedzieć, ale... O, Station Freddy jednak będziesz. O chuj.
Freddy, get out of my room!
O, nie, to nie. Ej, bo teraz tu możemy wchodzić. Właśnie, co tu jest? Tu jest przejście do backstage'u? Czy?
I'm the best!
Co tu się kurwa stało? O, kurwa goni! Freddy! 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 Ta pani mnie goni! Wy kurwia. Ja ci zrobiłem, jesteś wolna. Jak się ruszasz. Tyle ci mogę powiedzieć. Ale jej powiedziałem. Ja pierdolę. Aha, Chica, a nie ma. Jakoś zakradniemy się do pokoju Chiki.
Run to me, confess your love, at least just say, confess your love, at me say, confess your love, so confess your love, me say, confess your love, I feel the same, confess your love, me say, confess your love, So your love, say, hey, oh, the bird say.
Ja pierdolę. No. To chciałem powiedzieć, <laughs> o że
Freddy, I found the party pass!
no, że tak. No i zajebiście. Piątym, więc ja tu szybko pobiegnę do Monty Golfa i się zaraz zobaczymy. Jednak nie musiałem <laughs> robić cięcia. Proszę, mój party pass wchodzi w twoje ręce.
Welcome to Monty's Gator Golf, Hurricane Hole in One.
Uuu. A bo tu nie ma tego. Tak!
Look for the security office in the back hallway.
Zamknij mordę, Freddy. Ja grałem kiedyś, właśnie mówiłem, że w Cat Content, kurwa.
Since there is no flash photography allowed in Monty Golf, Fazcams are often confiscated here, mainly because they are only sold in Monty Golf.
No w Cat coś tam grałem.
It is a very clever marketing plan.
Po prostu. I było właśnie to, nie było windy, tylko było takie przejście. Więc ja po prostu grałem demówkę tego i tu będzie przejście do Daycare'a. Tak! Tak? Nie pamiętam tego. Tak! To jest przejście do Daycare'a. Tak! No! Bo tutaj macie... Tu jest mapa niewczytana. Jak tu się wejdzie, to tu nie powinniście tu być. Bo tu coś jest nie halo. Ale tak. A, to jest... Nie pamiętam. To nie było w normalnym FNAF. To było... Mogłem coś grać? A hide. Gdzie? A, tu. Tego nie było. No, ale dobrze mówiłem. Po prostu w demówkę grałem tego. I po prostu tu właśnie było przejście stąd właśnie tak do Daycare'a. I tam chyba było jeszcze jakieś jedno przejście było. Ale tego już nie pamiętam, więc wam nie powiem. Ale tak. No a, bo tu była ta ściana, no. Czyli to była demówka po prostu tego cat, coś tam. I źle poszedłem. I na dziś będzie koniec. Wow, okej. W Monty Golfie fajnie jest. Nie było tego w demówce, od razu wam powiem. Dużo rzeczy tu nie było w demówce. I zajebiście. Pomożesz, Freddy? Skąd biegniesz? O.
O, cześć. Zapomniałem.
The security office is nearby. You might want to look around the office and see if there is a way to stop Monty from hunting you.
Chodź, biegnij Freddy za mną. Chodź. O kurwa. Zapisujemy sobie giereczkę. Pięknie, cudownie.
Gregory, they know you are here. Get the security upgrade and get out.
I to było te do Chiki tam na górę.
You found the Mazercise ticket.
Ta, Mazer size, no.
Now you can enter Mazercise.
O kur... Bardziej wiedzą, że ja tu jestem.
What's this?
Mamy aparat.
Looks like an old camera.
That is
Ale tak szczerze to nikt nie wie, że my tu jesteśmy. Tak, wiem.
Fazcam. If you are in trouble, use the camera flash to stun the other animatronics.
Po co jest kamera?
Keep in mind that it will not work on Monty due to his sunglasses.
A, pod trójką będzie, dobra. No i możemy teraz tu wychodzić. No, zajebiście. Dobra. Wychodzimy z Monty Golfa, no i na dzisiaj to tyle. No co ja mogę powiedzieć? Na szybko odcinek, bo muszę spadać zaraz, a daily musiałem utrzymać. Więc Monto...
Hey, little guy.
<clears throat> Nic się nie stało. My z Freddym się żegnamy
I am your friend.
i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Pa, pa.